Bronisław Komorowski w mocnych słowach zarzucił niektórym kandydatom w tym wyścigu prezydenckim, no, że te zgłoszenia do Państwowej Komisji Wyborczej to sobie kupili te podpisy. To może najpierw posłuchamy tego, co mówił Bronisław Komorowski, a potem ja panią zapytam i takie ostre pytanie zadam. Posłuchajmy.
Ja mogę się zakładać, że absolutna większość tych osób, które kandydują, a które nie mają zaplecza politycznego, po prostu kupiło te głosy od wyspecjalizowanych firm, które się tym trudnią. No to znaczy, że ten mechanizm pewnego ograniczania właśnie planktonu politycznego już nie działa.
No mocne, mocne. To co, kupiła pani sobie podpisy poparcia?
To znaczy, <laughs> skądże ja miałam bardzo wielu wolontariuszy, którzy je zbierali. Natomiast no jest takie powiedzenie, że innych podejrzewa się o to, co się samemu robi. Czyżby prezydent Komorowski miał już w 2010 roku, mimo że startował z Platformy, kłopoty z zebraniem 100 tysięcy?